Nie oddam jej, nie oddam!
Jak usłyszą, że kwiczy, i tak ją zabiorą, a nas pozabijają.
To ją zarżnę i schowam pod łożem, a nie oddam psu bratom.
Dobrze, jak jucha wypłynie, przysypiemy piaskiem.
Biegnij do lasu i czekaj, aż ci nie powiem. Rozumiesz?
Rozumiem, tatku.
Tylko szybko!
Szukam człowieka, którego zowią Hendrik.
A po co ci on?
Mam do niego sprawę.
Sprawę?
Daj butelkę przepalanki.
Zabieraj się stąd. Otworzę ci tylne drzwi.
Jeszcze nie wypiłem.
Karczmarzu, wódki!
A ten to kto?
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
Te! Siwy! Po co ci dwa miecze?
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Ty kurwa głuchy jesteś? Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Wiedźmin. Pytałeś, po co mi dwa miecze. Jeden na potwory, a drugi na ludzi. A kutasa mam jednego, jeżeli was to interesuje.
Nie tykać go, nawet nie patrzeć. To gorsze niż trędowaty.
Widziałem kiedyś jednego. Pół tuzina ludzi wyrżnął. Krew tryskała wszędzie, a ten się nawet nie zasapał.
Śmierdzi od niego trupem.
Jeśli chcecie odpocząć w moim zajeździe, panie, to chodźcie za mną. Pokażę wam ławę. Wchodzę do chałupy, a tam stoi wsiok ze swoim synem. Coś ładny pachołek, myślę sobie.
Córkę pewnie ukrył.
Zawsze je zdążą pochować, kurwie syny.
Dureń myślał, że mnie przechytrzył.
A nie?
Zerżnąłem gówniarza, aż mu jucha z nosa poszła.
To się stary musiał zdziwić.
Dzięki, panie, żeście nie wszczęli burdy z tymi ordyńcami.
Nie wtrącam się w nie swoje sprawy.
Chcecie się, panie, zatrzymać w moim zajeździe?
Nie.
A.
Chcę tylko wiedzieć, gdzie jest Hendrik.
Mieszka we wsi Wrzosowa.
Nie wiem, gdzie jest wieś Wrzosowa.
Za wzgórzem. O świcie jakaś łuna stamtąd biła. Może ją cesarscy najechali, nie wiem.
Jest coś jeszcze, co możesz powiedzieć mi o tym Hendriku?
Dziwny to człowiek. Przyszedł nie wiadomo skąd i nie wiadomo po co. Przygruchał sobie jedną wdowę, co jej męża zadźgali dla pajdy chleba i zamieszkał z nią.
Ludzie barona nie lubią obcych.
Nie wchodzi im w drogę. Zawsze wie, kiedy się zjawią. I zawsze gdzieś znika.
Dzięki, karczmarzu.
No, przekonamy się.
Wiem, że masz młodą córkę, dziadu.
Szukaj, gdzie chcesz.
Kiedyś nie zdążysz jej ukryć, słyszysz, dziadu? I będziesz patrzył, jak rżnie ją cały oddział.
I to jest wszystko, co macie?
Wszystko, przysięgam wam na grób dziecka, panie.
Macie tu nażreć.
Dzięki wam, panie.
Jak zdechniecie z głodu, nikomu się na nic nie zdacie.
Troczyć łupy, zaraz wyruszamy. Zjeżdżaj. Ale już! Ani kroku dalej, bo będzie o jednego trupa więcej.
Co tu się dzieje?
Jak to na wsi. Zbiory. Tylko przerzuciliśmy się z pól na pobojowiska.
Zwłoki wyglądają na świeże. Niektórzy z tych ludzi żyli jeszcze przed chwilą, prawda?
Ano żyli, chociaż ranni. Znachor by ich może odratował, ale znachora tu nie ma, tylko my.
Tak, rabusie i mordercy.
Wkurwiasz mnie, a ja nie lubię, jak się mnie wkurwia.
Twoja dupa należy teraz do mnie! Razem!
Możesz jeszcze się poddać.
Zupełnie inne powietrze. Tak jakby w gorący dzień wejść do głębokiej piwnicy. I ta mgła. Ale jesteś paskudny.
Precz stąd! Trzymaj się ode mnie z daleka, kimkolwiek jesteś! Precz!
Spokojnie, już po wszystkim.
Tak, po wszystkim, ale nigdy już nie będzie tak jak drzewiej. Nigdy tego nie zapomnę.
Szukam człowieka imieniem Hendrik. Mieszka w tej wsi.
Już nie mieszka. Dopadli go w tamtej chacie. Gdybyście słyszeli te wrzaski, panie. Gdybyście słyszeli, jak człowiek może krzyczeć. Jak może cierpieć.
Co się tu stało? Mów po kolei.
Zabrali ich. Zabrali wszystkich. Słońce zachodziło, a blask purpurowy był jak krew. Pomyślałem sobie, dziwne, bo nawet żab nie słychać. Nie wiem, co tam się działo, ale straszne to musiały być rzeczy. Hendrik krzyczał, potem błagał, na koniec już tylko jęczał.
Długo nie zabawili, a wieś zamarzła jak w środku zimy.
Byłeś w tej chacie, jak odjechali?
Nie, i nigdy moja noga tam nie postanie. Nigdy.
Żegnaj, obyś odnalazł spokój. Wokół odcisków stóp ślady lodu. Czyżby? Torturowali go. Może coś przeoczyli. Przeszukam mu kieszenie. Sztywne jak mokre gacie suszone na mrozie. Może coś ukrył w kaftanie. Zaraza. Zimny jak lód. Nic tu nie ma. Sprawdzę w butach. Zakrzepła krew. Schował w bucie kluczyk. Gdzieś musi być zamek od tego klucza. Czuję przeciąg. Pod spodem musi być jakieś pomieszczenie. Chyba powinienem tu posprzątać. Ciekawe. Księga z rachunkami. Zapłata za worek zboża, rachunek za węgiel drzewny. Hendrik przystroił się w piórka handlarza. Jest coś jeszcze. Notatki ukryte między rachunkami. Sprytnie.
Ciekawe tytuły notatek. Poszukiwana. Poszukiwana pojawiła się na Skellige, widziano ją też w Novigradzie. Wygląd niezmieniony, szare włosy, blizna na twarzy. Unika spotkań z ludźmi. Pijany wieprz. Tak zwany baron przyjął poszukiwaną w swoim, czy raczej zawłaszczonym sobie kasztelu. Powód nieznany. Porozmawiać z baronem. Konflikt z wiedźmą. Poszukiwana dotarła na bagna, gdzie spotkała wiedźmę. Doszło do konfliktu. Powód nieznany. Odszukać wiedźmę. Porozmawiać z wieśniakami, wioska Podgaje. Konieczna ostrożność. Ktoś mnie obserwuje. Nie wiem, kto to może być. Niepokojące symptomy. Pies uciekł. Woda w wiadrze zamarzła. Dziwna łuna na niebie. Chłopi mówią, że to zły znak. Nie wiem jak, ale dowiedzieli się, że Hendrik szuka Ciri. Dlatego go torturowali. Spóźniłem się. Jedynym tropem jest baron i jakaś wiedźma. Zaraza. Jestem Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Co ty robisz?
Zabijam potwory. Wiedźmin Dziki Gon.